Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość po raz kolejny pokazuje, że jest merytoryczną opozycją i zgłosił dzisiaj bardzo ważny projekt ustawy. Ustawy, która ma zachować ulgę dotyczącą robotyzacji polskiego przemysłu. To się, szanowni państwo, w głowie nie mieści, że rząd Donalda Tuska chce zlikwidować jedną z najbardziej efektywnych dla polskiego przemysłu ulg, ulgę na robotyzację, ulgę, która sprawia to, że gonimy świat. Wskaźnik robotyzacji polskiego przemysłu to dzisiaj jest niestety 80 robotów na 10 tysięcy pracowników w przemyśle. W Niemczech to jest 450 taki wskaźnik. Jeżeli chodzi o Słowację i Czechy, to jest 200. My, szanowni państwo, chcemy, aby polska gospodarka była gospodarką nowoczesną. Jeżeli jest dzisiaj sytuacja następująca, zgodnie z decyzją rządu Prawa i Sprawiedliwości od roku 2022 każda polska firma i ta jednoosobowa działalność gospodarcza, i na przykład spółka z o.o. rozliczająca się według skali 19% podatkiem CIT, kupuje robota, który obniża koszty pracy, który zwiększa bezpieczeństwo, który automatyzuje ważne procesy po to, żeby polskie firmy były jak najbardziej konkurencyjne. To zgodnie z konceptem, który przygotowało Prawo i Sprawiedliwość, można efektywnie rozliczyć 150% kosztów takiego robota, nie tylko to, co się należy zgodnie z prawem podatkowym, czyli 100% wliczanego do kosztów uzyskania przychodów, ale również ulga 50% dodatkowe. To jest bardzo dobra ulga z punktu widzenia zachęcania polskich firm do robotyzacji, automatyzacji, do innowacyjności. I rząd Platformy Obywatelskiej nie chce tej ulgi przedłużyć. A my, szanowni państwo, pokazujemy inną całkowicie koncepcję od tego rządu, który ma pieniądze na jachty i solaria dla swoich kolesi, ma pieniądze na migrantów, na centra integracji cudzoziemców, a nie ma pieniędzy na nowoczesne ulgi dla polskiego biznesu. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość zgłosił dzisiaj projekt ustawy, zgodnie z którą chcemy, aby ta ulga obowiązywała nadal po roku 2026 i wynosiła 100%, a więc efektywnie każda firma, która zakupiłaby roboty czy systemy do automatyzacji i robotyzacji, rozliczałaby efektywnie nie tylko 1 milion złotych jako koszt ten, można powiedzieć, faktyczny, ale dodatkowo otrzymywałaby ulgę w postaci tego 1 miliona złotych, czyli efektywnie 190 tysięcy złotych. Taka byłaby oszczędność podatkowa z tytułu naszej ulgi, czyli koszt uzyskania przychodów efektywnie wynosiłby w przypadku robota o koszcie 1 miliona złotych 2 miliony złotych. To jest, szanowni państwo, pokazanie pewnego konceptu, który mówi, że chcemy nowoczesnej gospodarki. Są ze mną dzisiaj pan były wiceminister aktywów państwowych, pan Andrzej Śliwa, który nadzorował kluczowe, nowoczesne obszary polskiej gospodarki.
i który jest w stanie dzisiaj pokazać, jak bardzo ważna jest z punktu widzenia innowacyjności i gonienia takich gospodarek jak gospodarka niemiecka, francuska, włoska, czy chińska, czy Korei Południowej, właśnie robotyzacja. I szanowni Państwo, bardzo prosiłbym o zabranie głosu w tej chwili przez pana Andrzeja Śliwkę i pokazanie, jak bardzo ważna jest ta ulga i ten sposób myślenia.
Szanowni Państwo, przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości my podejmowaliśmy działania, które miały na celu doprowadzenie do konkurencyjności naszej gospodarki. Zależało nam na tym, żeby polska gospodarka rozwijała się w sposób zrównoważony, ale także żebyśmy stali się takim zagłębiem związanym z nowoczesnymi technologiami. Żeby to się stało, potrzebne były zmiany w prawie w tym zakresie, zmiany głównie jeżeli chodzi o kwestie podatkowe i dzięki tym decyzjom podejmowanym Polska stała się takim zagłębiem IT. To, co pan mówił, pan minister Kowalski, związane z propozycją rządu Prawa i Sprawiedliwości, propozycją Prawa i Sprawiedliwości, a teraz działaniem obecnej ekipy rządzącej mającym na celu, można powiedzieć, wywrócenie tych dobrych zmian zapoczątkowanych za rządów Prawa i Sprawiedliwości, pokazuje tą zasadniczą różnicę między podejściem do gospodarki Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska robi wszystko, co może. Naprawdę robi wszystko, co może, ażebyśmy wrócili do bycia gospodarstwem pomocniczym naszego zachodniego sąsiada, czyli Republiki Federalnej Niemiec. Dla Donalda Tuska, dla pana ministra Domańskiego, dla pana Sikorskiego to jest bardzo wygodne, że będziemy montownią, że będziemy tym państwem w Unii Europejskiej, który będzie realizował te gorsze, słabsze zadania, gorzej opłacane. Oczywiście pewnie docelowo jest chęć, żebyśmy również wrócili do takiej relacji, jak to wyglądało w latach 90. My mamy ambicje, szanowni państwo, żeby Polska była krajem szybko, dynamicznie rozwijającym się. To pokazaliśmy przez te ostatnie 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Właśnie w tym czasie, kiedy podejmowaliśmy odważne decyzje wzmacniające nasz przemysł, naszą gospodarkę. Wystarczy tylko powiedzieć, że w tym czasie Polska miała, jeżeli chodzi o skumulowany wzrost gospodarczy, najwyższy wzrost gospodarczy w Unii Europejskiej. I te 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości doprowadziło do tego między innymi, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy stwierdził, że na przestrzeni ostatnich dekad to polska gospodarka tylko i wyłącznie dała się wyprzedzić chińskiej gospodarce. Takie zmiany, które dzisiaj zaprezentował pan minister Janusz Kowalski, mają właśnie doprowadzić do tego, że my będziemy gonili Zachód. Nie będziemy ich pomocnikami, czy nie będziemy ich podwykonawcami, tylko rzeczywiście będziemy tworzyli w Polsce innowacyjne przedsięwzięcia. Taki jest nasz cel, takie są nasze ambicje. Ja tylko podam na takim jednym zasadniczym przykładzie, który ostatnio mnie bardzo zbulwersował, bo wszyscy oczywiście doskonale wiemy, że innowacje, badania i rozwój są kluczowe. Przykład amerykańskiego wojska, no gdyby nie działania związane z połączeniami i sieciami, nigdy by nie powstał internet, który jest dzisiaj przecież użytkowany przez nas wszystkich. A my, szanowni państwo, w budżecie na 2026 rok, w budżecie na 2026 rok przeznaczamy w tej części 29, jeżeli chodzi o obronę narodową, jedynie miliard złotych na badania i rozwój, na innowacje. To jest, szanowni państwo, 300 milionów mniej niż w bieżącym roku. Patrząc na to, że rząd wycofuje się z tych preferencyjnych zmian podatkowych, patrząc na to, że w tak newralgicznych sektorach życia społeczno-politycznego, gospodarczego również przycina wydatkowanie na badanie i rozwój, te propozycje, które zostały zaprezentowane przez pana posła Kowalskiego, można powiedzieć, nie są do dyskusji, one są konieczne do wdrożenia i mamy nadzieję, że pan marszałek Hołownia, który tyle mówił w kampanii wyborczej, tyle mówił wspólnie z politykami Polskiego Stronnictwa Ludowego o tym, żeby podejmować działania, które będą ułatwiały prowadzenie działalności gospodarczej, unowocześniały naszą gospodarkę, że ten projekt będzie szybko procedowany. Co na Platformę Obywatelską, to wiemy o tym, że nie ma co liczyć, bo to jest partia, która, tak jak na samym wstępie powiedziałem, no nie ma tej zasadniczej, pozytywnej wizji dla polskiej gospodarki. Liczymy także, że koledzy z Konfederacji podejmą działania wspierające ten nasz projekt ustawy. Mam nadzieję, że nie zwycięży tutaj filozofia Sławomira Mentzena z piwa z Mentzenem, gdzie chciał doprowadzić do tego, że no wydatkowanie na innowacje przez Polskę to może nie jest według Sławomira Mentzena właściwy kierunek. No my mamy tu odmienne podejście, ale tutaj nie wykluczamy się, jakby nie wykluczamy nikogo w toku tej dyskusji. Mam nadzieję, że na szybkim etapie prac parlamentarnych ta ulga zostanie przyjęta, a zależy nam na tym, ponieważ zbliża się koniec roku.
wielkimi krokami. No, chcielibyśmy, żeby od przyszłego roku ta ulga funkcjonowała.
Nie ma silnej gospodarki bez silnego przemysłu zbrojeniowego. Pan Mateusz Kurzejewski, który u boku pana wicepremiera Mariusza Błaszczaka wdrażał nowoczesne rozwiązania w polskiej armii, kontynuując to, co robił pan wicepremier Jarosław Kaczyński, badał m.in. przykład Korei Południowej i innowacji. Mateusz Kurzejewski, jeden z najważniejszych ekspertów Prawa i Sprawiedliwości w obszarze obronnym.
Panie ministrze, ja podpisuję się pod tym apelem pana ministra Andrzeja Śliwki, bo robotyzacja i projekt ustawy przygotowany przez pana ministra Kowalskiego będzie miał pozytywny wpływ na wszystkie aspekty funkcjonowania państwa polskiego. Jeśli chodzi o gospodarkę, to jest oczywiście większe tempo pracy, większa elastyczność ze względu na programowalność robotów i większe bezpieczeństwo. Niezwykle ważny aspekt społeczny, proszę państwa, który minimalizuje konieczność sprowadzania migrantów zarobkowych przede wszystkim do prac powtarzalnych, prostych, do których w tej chwili ciężko jest znaleźć pracowników na rynku wewnętrznym. Robotyzacja to również nowe technologie, więcej miejsc pracy w sektorze IT, więcej miejsc pracy w sektorze związanym ze sztuczną inteligencją. To jest również odpowiedź na propozycję pana prezydenta Karola Nawrockiego, który zapowiedział stworzenie Narodowego Funduszu Strategicznego dotyczącego właśnie 5 miliardów złotych na innowacje. Proszę państwa, Polska powinna brać przykład z Korei Południowej, która jest liderem, jeśli chodzi o kwestie związane z robotyzacją. Tylko w ubiegłym roku wyprodukowano roboty o łącznej wartości ponad 4 miliardów dolarów. W sektorze gospodarki na 10 tysięcy pracowników przypada w tej chwili 1000 robotów i dodatkowo wyprodukowano ponad 100 tysięcy robotów w roku ubiegłym. Korea Południowa wyprodukowała, firma Hanwha, z którą Polska zresztą ma współpracę, wyprodukowała na przykład autonomiczną wieżę strażniczą, która jest wykorzystywana w strefie zdemilitaryzowanej z sukcesem, co mogłoby być przydatne również w projekcie Tarcza Wschód, jeśli on ruszy oczywiście, bo jak wiadomo Platforma Obywatelska tego projektu spoza sferę PowerPointa nie wyprowadza. Więc proszę państwa, apelujemy do większości sejmowej o jak najszybsze zajęcie się tym projektem.
Czy są, szanowni państwo, jakieś pytania?
Dzień dobry. Ja chciałabym zapytać o to, co dzieje się dzisiaj w Stanach Zjednoczonych, a mianowicie wicepremier Sikorski odbywa wizytę, ma spotkać się z Marco Rubio. Czy traktujecie to panowie może jako próbę przykrycia jutrzejszego spotkania Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem?
Panie redaktor, ja z zażenowaniem obserwuję w ostatnich dniach zachowanie pana premiera Sikorskiego, ponieważ od ministra spraw zagranicznych oczekiwałbym odpowiedzialnego zachowania. A pan minister Sikorski niestety w ostatnim czasie zachowuje się jak chłopiec w krótkich spodenkach, próbując pouczać pana prezydenta Nawrockiego, jeżeli chodzi o relacje polsko-amerykańskie, zapominając całkowicie, że relacje polsko-amerykańskie obecnie opierają się tylko i wyłącznie na relacji prezydenta Rzeczypospolitej, ponieważ premier polskiego rządu, wicepremier polskiego rządu, minister spraw zagranicznych i kierownik placówki w Waszyngtonie poobrażali wszystkich, kogo mogli w Stanach Zjednoczonych.
A to, że pan Radosław Sikorski spotyka się na uroczystości, gdzie zapewne na chwilę pojawi się sekretarz Rubio, to dobrze, choć patrząc na ich wymianę twitterową, oczekiwałbym od ministra spraw zagranicznych, wicepremiera, że nie będzie się wpraszał na spotkania, czy do Białego Domu, czy nie będzie organizował eventów tylko i wyłącznie po to, żeby przeciąć się i zrobić sobie zdjęcie z sekretarzem Rubio. Od wicepremiera, ministra spraw zagranicznych oczekiwałbym skuteczności. Minister Sikorski, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, jest politykiem skrajnie nieskutecznym. Pokazał to wielokrotnie, jak chociażby jego polityka w latach 2007-2014 resetu z Federacją Rosyjską zbankrutowała, tak samo jego polityka związana z takim skrajnym antyamerykanizmem również zbankrutowała. Radosław Sikorski, gdzie nie podejmuje decyzji, tam popełnia błędy, więc na miejscu jego proponowałbym, żeby zamilknął, żeby zajął się, nie wiem, koszeniem trawnika w Chobielinie, chociaż z tego, co słyszałem na wizytę z panem ministrem Sybichą, podobno MSZ się tym zajął, to też jest ciekawe. Myślę, że TVN24 powinien się tym zająć. Co to jest za impreza, która jest opłacana przez MSZ, całkowicie fundowana, a jest w prywatnej posesji pana ministra Sikorskiego. Ale wracając do rzeczy, bo to jest bardzo istotne, uważam, że pan minister Sikorski powinien oddać sprawy relacji polsko-amerykańskich profesjonalistom. A profesjonalistą w tym zakresie jest administracja pana prezydenta Nawrockiego.
Dla dobra Polski dobrze by się stało, gdyby ktoś naprawdę odciął pana wicepremiera Radosława Sikorskiego od dostępu od social media, szczególnie od platformy X, ponieważ cały czas nagrywa jakieś infantylne, nikomu nie potrzebne, na pewno nie polskiej racji stanu filmiki, zamiast realizować prawdziwą, dobrą dla Polski politykę. Radosław Sikorski odpowiada za obniżenie statusu polskich relacji, jakości polskich relacji w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Jego polityka, między innymi wysłania kierownika placówki pana Klika, to jest po prostu dramat. Za to sam powinien stracić stanowisko, a jest nagradzany przez Tuska kolejnymi stanowiskami. I najważniejsza rzecz, ja pamiętam Radosława Sikorskiego, pamiętam, co mówił w roku 2015, pamiętam, jak apelował i krytykował Prawo i Sprawiedliwość za to, że nie zgodziliśmy się i nigdy byśmy się nie zgodzili na przyłączenie do projektu Nord Stream 2, bo Radosław Sikorski chciał, żeby Polska była częścią projektu Nord Stream 2, ponieważ realizował tą politykę, którą realizowała Angela Merkel i Donald Tusk, czyli zbliżenia Polski z Rosją i z Niemcami, przestawiania wajchy z zachodu na wschód. To właśnie Radosław Sikorski w 2015 roku wylewał swoje krokodyle łzy, że Polska nie ma członka zarządu Nord Stream 2. Więc powiem tylko tyle. Niech dzisiaj Radosław Sikorski nie przeszkadza panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu.
Szczególnie biorąc pod uwagę notatkę przygotowaną przez pana ministra Sikorskiego, która wyciekła do mediów, prawdopodobnie za sprawą urzędników MSZ-u, którzy byli zszokowani poziomem niekompetencji, która przypominała zasobem informacji rozprawkę ucznia szkoły podstawowej. Minister Radosław Sikorski powinien całkowicie odciąć się od spraw międzynarodowych, paradoksalnie, czyli powinien zrezygnować ze swojego stanowiska. Jeśli chodzi o relacje polsko-amerykańskie, to jest ostatnią osobą, która powinna podejmować jakiekolwiek działania, jakiekolwiek ruchy bądź jakiekolwiek rozmowy.
Ja tylko jeszcze jedną rzecz powiem, bo tu pan minister Kowalski słusznie zauważył, jeżeli chodzi o takie bankructwo polityki Radosława Sikorskiego względem Federacji Rosyjskiej i kwestii Nord Streamu. Myślę, że dziennikarze TVN24 powinni sięgnąć do wywiadu Radosława Sikorskiego już po wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie, jak w wywiadzie w Kulturze Liberalnej Radosław Sikorski ubolewał nad tym, że nie dołączyliśmy do projektu Nord Stream. Myślę, że to, co Radosław Sikorski w ostatnim czasie wygadywał i jak się zachowywał, pokazuje całkowitą dyskwalifikację tego człowieka na najważniejsze stanowiska państwowe. A to, że Donald Tusk zrobił go wicepremierem, świadczy o upadku tej złej, skompromitowanej, skorumpowanej władzy. I jeszcze jedna rzecz. Całe szczęście, że wybory prezydenckie w Polsce wygrał pan prezydent Karol Nawrocki, który już dziś ma osobiste relacje, bardzo dobre relacje z panem prezydentem Trumpem i to on jest partnerem dla administracji amerykańskiej. Nie daj Boże, gdyby takie osoby pokroju Sikorskiego, Trzaskowskiego, Tuska odpowiadały za relacje polsko-amerykańskie, bo relacje polsko-amerykańskie są zbyt ważne dla nas, dla Polaków, żeby odpowiadali ludzie, którzy nie realizują polskiej racji stanu. To, że mamy z Amerykanami kluczowe kontrakty zbrojeniowe. Ja tylko przypomnę, za rządów Prawa i Sprawiedliwości podpisaliśmy z Amerykanami ważne kontrakty zbrojeniowe na dostawy myśliwców F-35, wyrzutni HIMARS, wyrzutni Patriot, czołgów Abrams, systemu IBCS. To jest wszystko rozpoczęte, podpisane umowy za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Na polskiej ziemi są amerykańscy żołnierze. Mamy ważne umowy na dostawę gazu z Amerykanami. Wspólnie z naszym amerykańskim partnerem, spółką Westinghouse, będziemy realizowali inwestycję związaną z elektrownią atomową. I teraz Radosław Sikorski, który gdzie się nie pojawi, obraża wszystkich i zarówno polskiego prezydenta, i amerykańskiego prezydenta, jest postacią, która powinna zniknąć z polskiej polityki, a nie pouczać kogokolwiek.
Te relacje polsko-amerykańskie, tak jak pan powiedział, faktycznie są bardzo ważne, więc dlaczego w delegacji Karola Nawrockiego nie znajdzie się, nie będzie nikogo z rządu, żadnego przedstawiciela MSZ-u? Czy to nie byłoby wzmocnienie tej delegacji?
Pani redaktor, nie ma żadnego przedstawiciela MSZ-u, żeby w stopniu ministra czy wiceministra, a jest ich 7, przypomnę, żeby nie pogorszyć tych relacji. Kto ma polecieć z panem prezydentem? Radosław Sikorski, który naubliżał prezydentowi Trumpowi? Kto ma polecieć? Pan Bosacki, który kłamie w żywe oczy? Kto ma polecieć? Pani Radwan? Pan Kupiecki? Naprawdę? Czy pani chce, żeby takie osoby reprezentowały Polskę w Białym Domu? Z panem prezydentem Nawrockim pojadą osoby kompetentne. Pan profesor Cenckiewicz, pan minister Przydacz, może pan minister Bogucki. Osoby, które się znają na tym. Ja oczekuję tego od mojego prezydenta, prezydenta, na którego głosowałem, że właśnie będzie w taki sam sposób postępował, w jaki postępuje. Czyli nie będzie doprowadzał do sytuacji, w której osoby niekompetentne, które szkodzą Polsce, będą Polskę reprezentowały. Dlatego całe szczęście, że Radosław Sikorski nie poleciał. Przedstawił swoje stanowisko na jednej kartce papieru. To jest jego stanowisko. Oczywiście jest rozmowa pana prezydenta, była z tego co słyszałem, rozmowa pana prezydenta Nawrockiego z panem premierem Donaldem Tuskiem, ale proszę mi wierzyć, pan prezydent Nawrocki w przeciwieństwie do Donalda Tuska, do Radosława Sikorskiego wie, jak budować relacje polsko-amerykańskie, wie, co jest polską racją stanu i wie, o czym rozmawiać z naszymi kluczowymi partnerami, bo Donald Tusk jedyne to, co potrafi z Amerykanami, to ich obrażać.
Nie ma więcej pytań? Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.